Siemano, witajcie, dzisiaj nagrywamy Minecrafta.
Ze mną.
No, z moim bratem, ale mój brat nie będzie grał, tylko będzie patrzył. No i patrzcie, bardzo dużo się zmieniło. Tutaj w skrzyni nakopałem.
On ma taką dużą kopalnię, że się...
Nie mów nim, nie, jeszcze nie. Dobra, to jest dla mojego kuzyna nadal. Jak przyjdzie, bo jeszcze nie przyszedł. Czekajcie, przypalę sobie jeszcze tu dwa irona, co... I, o kurde, zapomniałem. Łapka w górę zostawiona. Zostawcie łapki w górę i... No. To będę nagrywał więcej takich filmów
No.
A, drewno mam.
Dobra. Idź do tej kopalni, a nie.
Dobra, czy... Dobrze, robię cięcie i za chwilę do was wracam. Dobrze, bo ja musiałem zmienić ustawienia. Dobrze, patyki. Już idę, czekaj.
No co? No chodź.
Idę już.
No, idź.
Dobrze.
Sam gadaj to.
Ja się boję, że mnie coś zabije. Bo tam jest, ale tam jest zarąbista jaskinia. Jakiś potwór. Dobrze, za chwilę wracam. Dobrze, patrzcie. To jest wejście. I wchodzimy. Zrobiłem na cały set. I tyle. I znaczy set miałem tylko budki i jedzenie przepaliłem, bo to było nudne. No i tutaj spływamy. Złoto tu jest, wiem. No i patrzcie, tutaj surowce, nie? I o to mi chodziło, patrzcie. Właśnie po to zrobiłem tą jaskinię. O kurde, ile tych diaksów? Dobrze, już jestem. Albo zrobię większy odstęp od ściany. Skrzynki z itemami muszę dać. Takie coś. Tutaj wykopię. Dobra. To złoto sobie zostawimy.
I tu były 4 diamenty, no. Wy o tym wiecie. No, tutaj żelazo. No i wiecie już, czemu ja tyle żelaza mam. Ja pierniczę, jaki fajny świat mi się zrespi, ale idealnie w dobrym miejscu zacząłem kopać. Jakiego ja mam farta życiowego, nie mogę określić. Pochodni nie zabrałem. I tak to oświetlam. A złoto. Co tu dalej jest? Dobra. Aha, tu emeraldy. Ja pierdolę. Nie będę przeklinał. Nie, shit, shit. Nie, ja mam farta, no. Ludzie. Ja mam ewidentnego farta. Żeby mi teraz do lawy nie wpadły. Nie, ja mam farta, ludzie. Kurde. Bloków mi zabrakło. Jest piąty diaks. Żeby do lawy nie wpadł. Jakie farty, ludzie. To są fejle. Ludzie nie mogą przez taki długi okres czasu znaleźć nic. A ja tak... Dobra, to będzie moja ulubiona kopalnia. A ludzie przez taki okres czasu nic nie mogą znaleźć, a ja znalazłem za którymś tam razem już 7 diamentów mamy. Znaczy ja jak to oświetliłem to dotąd, no żeby tam nie psuć odcinka. Bo ja to kopałem, no i ja nie wiedziałem, że tam są diaksy, ale że tam na początku wiedziałem, nie? Ludzie, i to jest takie coś. No, kolejny. Chyba żebyśmy jeszcze redstone kopali. Ile złota mam już? Świetnie. Na razie diamentów, dobrze. No i na dwie rudy stone'ów. Kopalnia.
Emerald. O, lazury. Lazury. Aha, tu diament jest. Jak ja ślepy jestem, bym go pominął. O kurde, o kurde, żeby nie spać. Nie. Nie pal się. Jezus. Dziękuję, dziękuję. Dobra, a tam dalej coś jest? Jest jaskinia. Kurde, ja się boję, że wpadnę do lawy. Dobra, nie wiem ile już odcinka. O 7 minut samego kopania. No a tam wykopywanie diamentów. A nie, bo na razie mam za mało diamentów, żeby dać taki tytuł. No to 3. Nie, no dobra, już nie. Tytuł może być wykopywanie diamentów. No. Na szczęście mam, żebym zachowywał ekwipunek. Kolejne diaksy. Właśnie to jest ta kopalnia. Ludzie. Każdy pisze na czacie. Jest, że nie wiem, co byście mogli napisać. Jestem najszczęśliwszym fartem w historii. O, ale ile tam diamentów? 1? 2 chyba. Ale mi dali te diaksy. Daleko jeszcze. O, shit. Parkura trzeba będzie. Albo i nie. Ile tu jest tych diamentów? 3 jednak. Chyba 3 czy 4 albo 5. Tylko 3. Ale mamy 11 diaksów. Idziemy jeszcze pod koniec kopalni. Dostałem się tutaj.
Słyszę szkieletona. Dobra, za chwilę wracam. Dobra, wróciłem z pochodniami. Tutaj diamenty widziałem. Ile? Dwa, nie? Tradycyjnie. Nie topesz. Gdzie ty? O, zaprowadził mnie do jakiejś dziury. Ja to kopię. Lazury. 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 Jest tam jakaś... Nie! Nie, diamenty! Jaki fej. Nie mam się czym podbudować. Słyszę szkieletona. Gdzie ja jestem? Za chwilę wracam do tego miejsca. Znów tu jakoś doszłem, żebym nie spadł. Ja się już boję swoje życie. Uratowałem! Ale chamsko się zrespiły te diaksy. Znowu złapałem. Jest. Jesteś tam dalej? Dobrze. Ja jeszcze nic ciekawego wiadomo, że już nie będzie w tej jaskini, gdzie się chcę pożegnać. Aha, emeraldy. Kopiąc z wami redstone. O, kolejny redstone. Kopiąc z wami redstone się pożegnam. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Cześć. Nie no, jeszcze nie cześć, bo diaksy odkryłem. O kurde. Zajebiście! Ile diamentów! Jak się respią! To jest największy znak. Jest jeszcze? Jest? Nie? 22 diamenty. Dobra, to kończymy ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Cześć. Opłacało się kopać tą jaskinię.